Wstęp do listu do Kolosan. Autor, adresaci i czas powstania listu. Święty Paweł jest więźniem w warunkach raczej niekomfortowych. Gdzie? W Rzymie w latach 61-62? Chyba raczej w Cezarei, lata 58 do 60. Przyczyną napisania listu mogły być wiadomości, jakie otrzymał z Kolosów. Było to miasto greckie leżące we Frygii, odległe około 160 km od Efezu. Miasto starożytne, od II wieku rzymskie. Paweł nigdy w nim nie był. Ewangelizował je jego uczeń, rodowity Kolosanin, Epafras, umiłowany współsługa. Powodem napisania listu do Kolosan była niewesoła sytuacja w tamtejszym kościele, o czym raportował mu właśnie Epafras. Wprawdzie panował tam porządek, a także stałość wiary w Chrystusa, jak również kwitła miłość braterska i nadzieja, ale istniało też zagrożenie jakimiś błędami. Jakie to były błędy? Trudno je wyraźnie określić. Mowa jest o nich w liście do Kolosan w rozdziale 2, werset 1 do 23, tylko aluzyjnie. Ich propagatorami są jacyś chrześcijańscy sofiści prowadzący wiernych na manowce, ujmującymi słowami, uwodzący ich filozofią i czystymi urojeniami, opartymi na ludzkich podaniach, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. Są oni przywiązani do praktyk judaizujących i ascetycznych. Treści teologiczne. W centrum teologii listu do Kolosan jest osoba Chrystusa, ale jego chrystologia wzbogacona jest soteriologią kosmologiczną. Głosi on, że Chrystus, w którym cieleśnie mieszka cała pełnia boskości, jest pierworodnym wszelkiego stworzenia, albowiem w nim zostało stworzone wszystko. I on jest głową ciała Kościoła. Albowiem spodobało się Bogu, aby w nim zamieszkała cała pełnia i aby przez niego pojednać wszystko w nim. Głosiciele błędów uważali, że kosmos jest we władaniu potęg kosmicznych. Miejsce, jakie zajmują one w liście i podkreślenie zwycięstwa odniesionego nad nimi przez Chrystusa, to Pawłowa próba pokonania przeciwnika na jego własnym terytorium. Z chrystologią łączy się eklezjologia. List tak skoncentrowany na Chrystusie, podkreślający jego transcendencję, widzi Kościół jako jego ciało, jako Kościół powszechny, nie zaś jako Kościół lokalny.
Uwielbiony Pan sprawuje swoje panowanie nad wszechświatem jako głowa ciała, Kościoła. Kościół jest więc miejscem, w którym realizuje on swoją władzę nad całym kosmosem. Jeśli zaś dokonuje się to w Kościele, to i my, jego wierni, członki ciała Chrystusa, nie tylko On, głowa, mamy władzę nad potęgami i siłami kosmicznymi. Nasze wyzwolenie od złych mocy i pokonywanie ich w naszym środowisku dokonuje się przez naszą jedność z ciałem Chrystusa. Autor listu do Kolosan posługuje się językiem pachnącym gnozą, przemawia w kategoriach kosmologicznych, ale nie po to, aby je akceptować, lecz aby się im przeciwstawić. Nawet jednak jeśli ten język, i nie tylko on, budził wątpliwości co do Pawłowego autorstwa listu, to jednak podstawowe zasady teologii apostoła narodów pozostają i w tym liście aktualne. Miejscem wiary jest świat. Wiara chrześcijańska to nie próba duchowego przezwyciężania świata, lecz świecka, światowa egzystencja w miłości. Życie chrześcijańskie jest życiem wolności. Nie wolności, która izoluje mnie od brata, siostry, lecz międzyludzka wolność, która kieruje nas ku bratniej miłości. Także według listu do Kolosan, jako chrześcijanie, jesteśmy stale w drodze i do jej końca mamy jeszcze daleko. Ksiądz Michał Czajkowski, rozdział 1. Adres i modlitwa dziękczynna. Paweł, z woli Bożej apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat, do świętych i wiernych braci w Chrystusie, którzy są w Kolosach. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego. Dziękujemy Bogu, Ojcu Pana naszego, Jezusa Chrystusa, zawsze za was zanosząc modlitwy, słysząc o wierze waszej w Chrystusa Jezusa i o miłości, którą macie do wszystkich świętych. Dla nadziei przygotowanej wam w niebie, o której już słyszeliście w słowie prawdy Ewangelii, obecnej w was, która przynosi owoc i rośnie zarówno w całym świecie, jak i w was od dnia, w którym usłyszeliście i poznaliście łaskę Bożą w prawdzie. Tak jak nauczyliście się od Epafrasa, umiłowanego współsługi naszego, który jest wiernym sługą Chrystusa dla was i który obwieścił nam o waszej miłości w duchu.
Dlatego też my od dnia, w którym to usłyszeliśmy, nie przestajemy modlić się za was i prosić, abyście zostali napełnieni poznaniem woli Jego we wszelkiej mądrości i duchowym pojmowaniu, tak abyście postępowali w sposób godny Pana, we wszystkim Mu się podobając, każdym dobrym czynem przynosząc owoc i rosnąc w poznaniu Boga, we wszelkim dziele mocy, wzmacniani potęgą chwały Jego, we wszelkiej cierpliwości i wytrwałości, z radością dziękując Ojcu, który uzdolnił was do udziału w dziedzictwie świętych w światłości, który wyrwał nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swojej miłości. W Nim mamy odkupienie i odpuszczenie grzechów. Osoba i dzieło Jezusa Chrystusa. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, albowiem w Nim zostało stworzone wszystko w niebie i na ziemi. To, co widzialne i to, co niewidzialne, czy to trony, czy to panowania, czy to zwierzchności, czy to władze. Wszystko przez Niego i w Nim zostało stworzone. I On jest przed wszystkim, i wszystko w Nim zaistniało. I On jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam miał we wszystkim pierwszeństwo. Albowiem spodobało się Bogu, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego pojednać wszystko w Nim, czyniąc pokój przez krew krzyża Jego. Przez Niego, czy to, co na ziemi, czy to, co w niebie. Kiedyś obcy, teraz pojednani z Bogiem. I was, którzy kiedyś byliście obcymi i wrogami z powodu skłonności do czynów złych, teraz pojednał w Jego ziemskim ciele przez śmierć, aby stawić was przed Nim jako świętych, nieskalanych i niewinnych. Jeśli tylko wytrwacie w wierze, ugruntowani i mocni, i nie dający się odwieść od nadziei Ewangelii, zwiastowanej w całym stworzeniu, które jest pod niebem. A ja, Paweł, stałem się jej sługą.
Paweł w służbie Kościoła. Teraz raduję się w cierpieniach za was i w ziemskim ciele moim uzupełniam braki udręk Chrystusa za ciało Jego, którym jest Kościół. Jego sługą stałem się zgodnie z Bożym zadaniem, danym mi ze względu na was, abym wypełnił Słowo Boże. Tajemnicę zakrytą od wieków i od pokoleń, a teraz odkrytą Jego świętym. Im zechciał Bóg oznajmić, czym jest bogactwo chwały tej tajemnicy pośród narodów, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Jego zwiastujemy, napominając każdego człowieka i każdego człowieka nauczając we wszelkiej mądrości, aby przedstawić każdego człowieka jako doskonałego w Chrystusie. Po to też się trudzę, walcząc mocą Jego, która działa we mnie z całą potęgą. Rozdział 2. Troska apostoła o wiarę Kolosan. Chcę bowiem, abyście wiedzieli, jak wielką walkę toczę za was i za tych w Laodycei, i za tych spośród was, którzy nie widzieli mojego oblicza w tym ciele, aby doznały pociechy serca ich, zespolonych w miłości i we wszelkim bogactwie pełnego zrozumienia, dla poznania tajemnicy Bożej, Chrystusa. W Nim ukryte są wszystkie skarby mądrości i poznania. Mówię to, aby was nikt nie zwiódł ujmującymi słowami. A jeśli nawet ciałem jestem nieobecny, to jednak duchem jestem z wami, ciesząc się i widząc wasz porządek, a także stałość waszej wiary w Chrystusa. Triumf Chrystusa. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa, Pana, tak w Nim trwajcie, zakorzenieni i budowani w Nim i ugruntowani w wierze, jakiej zostaliście nauczeni, składając obficie dziękczynienie. Baczcie, aby ktoś was nie uwiódł filozofią i czczymi urojeniami, opartymi na ludzkich podaniach, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. Bo w Nim cieleśnie mieszka cała pełnia boskości. I macie pełnię w Nim, który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. W Nim też zostaliście obrzezani, obrzezaniem nie ręką uczynionym przez zdjęcie z siebie szaty grzesznego ciała, lecz obrzezaniem Chrystusowym, współpogrzebani z Nim przez chrzest.
W nim też zostaliście współwskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który wskrzesił go z martwych. I was, którzyście byli martwi przez złe czyny i nieobrzezanie grzesznego ciała waszego, Bóg współożywił z Nim, wybaczywszy nam wszystkie złe czyny, wymazawszy wypełniony przepisami list dłużny, który był przeciwko nam. Wziął go od nas, przybiwszy go do krzyża. Obnażywszy zwierzchności i władzę, wystawił je na pokaz, odnosząc w nim triumf nad nimi. Niech więc nikt was nie osądza za jedzenie i picie, ani z powodu święta, czy też nowiu, czy szabatów, które są tylko cieniem rzeczy przyszłych, a rzeczywistością jest ciało Chrystusa. Niech nikt was nie pozbawia nagrody, ucząc fałszywej pokory i służenia aniołom, pyszniąc się tym, co rzekomo widział, na próżno nadymając się swoim grzesznym, cielesnym rozumem i nie trzymając się głowy, z której całe ciało, przez stawy i ścięgna wspomagane i powiązane, rośnie wzrostem, który daje Bóg. Jeśli umarliście z Chrystusem dla żywiołów świata, to dlaczego obciążacie się zakazami, jakbyście żyli w świecie? Nie bierz, nie kosztuj, nie dotykaj. Przecież wszystko to niszczeje przez używanie. To są tylko przykazania i nauki ludzkie. One są tylko na pozór mądre w samowolnej religijności i upokarzaniu się i surowości wobec ciała, bez uznawania potrzeb cielesnych. Rozdział 3. Życie z Chrystusem. Jeśli więc zostaliście współwskrzeszeni z Chrystusem, to tego, co w górze szukajcie, gdzie jest Chrystus zasiadający po prawicy Bożej. O tym, co jest w górze, myślcie, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem i życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Kiedy ukaże się Chrystus, życie wasze, wtedy i wy ukażecie się razem z Nim w chwale. Uśmierćcie więc w sobie to, co ziemskie, rozpustę, nieczystość, namiętność, złe pożądanie i chciwość, która jest bałwochwalstwem. Bo przez to przychodzi gniew Boży na synów nieposłuszeństwa. Podobnie i wy niegdyś postępowaliście, gdy tak żyliście.
A teraz odłóżcie i wy to wszystko: gniew, zapalczywość, złość, bluźnierstwo, słowa bezwstydne z ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem, zrzuciwszy z siebie starego człowieka z uczynkami jego i przywdziawszy na siebie nowego, tego, który się wciąż odnawia, dla poznania tego, który go stworzył na swój obraz. Tu bowiem nie ma Greka ani Żyda, obrzezania i nieobrzezania, barbarzyńcy, Scyty, niewolnika, wolnego. Ale wszystkim i we wszystkich jest Chrystus. Przywdziejcie więc jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, głębie miłosierdzia, dobroć, mądrość pokory, łagodność, wielkoduszność. Przyjmując jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by ktoś miał przeciw komuś jakiś zarzut. Jak Pan wybaczył wam, tak i wy. A nadto wszystko miłość, która jest więzią doskonałości. I niech włada w waszych sercach pokój Chrystusowy, do którego powołani zostaliście w jednym ciele. I bądźcie pełni dziękczynienia. Słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie, we wszelkiej mądrości. Nauczajcie i napominajcie siebie wzajemnie przez psalmy, hymny i pieśni duchowe. Pełni łaski śpiewajcie w sercach waszych Bogu. A wszystko, co czynicie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imieniu Pana, Jezusa, składając przez Niego dziękczynienie Bogu Ojcu. Praktyczne życie chrześcijańskie. Żony, bądźcie posłuszne mężom, jak przystoi w Panu. Mężowie, miłujcie żony i nie bądźcie dla nich przykrymi. Dzieci, bądźcie posłuszne rodzicom we wszystkim, bo to jest godne pochwały przed Panem. Ojcowie, nie drażnijcie dzieci waszych, aby nie czuły się przygnębione. Niewolnicy, bądźcie posłuszni we wszystkim panom według ciała, pracując nie tylko dla oczu, żeby się ludziom podobać, lecz w prostocie serca bojąc się Pana.
Cokolwiek byście czynili, z całej duszy pracujcie, jak dla Pana, a nie dla ludzi, wiedząc, że od Pana przyjmiecie zapłatę, dziedzictwo. Panu Chrystusowi służcie. Kto bowiem czyni nieprawość, odbierze nieprawość, bez względu na osobę. Rozdział 4. Panowie, zapewniajcie niewolnikom to, co sprawiedliwe i należne, wiedząc, że i wy macie Pana w niebie. O gorliwości w modlitwie. Bądźcie wytrwali w modlitwie, czuwając w niej z dziękczynieniem, modląc się także i za nas, aby Bóg otworzył nam drzwi słowa, żebyśmy opowiadali tajemnicę Chrystusa, dla której też jestem uwięziony, abym ją ujawnił, tak jak powinienem ją głosić. Mądrze postępujcie wobec tych, którzy są na zewnątrz. Słowo wasze niech zawsze będzie pełne łaski, solą przyprawione, abyście wiedzieli, jak każdemu odpowiadać powinniście. Osobiste pozdrowienie i zakończenie. O tym, co się ze mną dzieje, opowie wam Tychik, umiłowany brat i wierny diakon i współsługa w Panu, którego właśnie po to posłałem do was, abyście dowiedzieli się, co u nas i aby pocieszył serca wasze. Posłałem go razem z Onezymem, wiernym i umiłowanym bratem, który jest jednym z was. Wszystko wam opowiedzą, co tu się dzieje. Pozdrawia was Arystarch, mój współwięzień, i Marek, krewny Barnaby, co do którego otrzymaliście polecenie, żebyście go przyjęli, gdyby do was przybył. I Jezus, nazywany Justusem, obaj z obrzezania. Oni to jako jedyni współpracownicy dla Królestwa Bożego stali się moją pociechą. Pozdrawia was Epafras, jeden spośród was, sługa Chrystusa Jezusa, stale walczący o was w modlitwach, abyście zostali utwierdzeni w doskonałości i przepełnieni wszystkim, co jest wolą Bożą. Świadczę bowiem o nim, że wielce się trudzi dla was i dla tych w Laodycei i tych w Hierapolis.
Pozdrawia was Łukasz, lekarz umiłowany, i Demas. Pozdrówcie braci w Laodycei i Nimfę, i kościół w jej domu. A kiedy list ten zostanie u was odczytany, sprawdźcie, żeby został odczytany też w kościele Laodycejczyków. A ten z Laodycei także i wy przeczytajcie. I powiedzcie Archipowi: bacz na służbę, którą przyjąłeś w Panu, aby ją wypełnić. Pozdrowienie ręką moją Pawła. Pamiętajcie o więzach moich. Łaska z wami.